Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania horoskopu na piątek, 15 stycznia. Księżyc przechodzi do znaku Koziorożca, tworząc sekstyl z Marsem i trygon z Saturnem. Nasza intuicja wzrośnie wraz z darem przewidywania. Jest to dobry dzień na poprawę naszego losu i odcięcie się od wszystkiego, co negatywne. Barany, będziecie skłonne do wnikliwych przemyśleń, nie popadajcie jednak w przesadę. Nie wszystkie sprawy wymagają waszego zaangażowania. Byki, przed wami bardzo miły dzień. Łatwo nawiążecie kontakty, a nawet macie szansę zabłysnąć w towarzystwie. Wykorzystajcie to. Bliźnięta, nie liczcie na sukcesy i nie starajcie się na siłę udowadniać słuszność swoich racji. Postępujcie dyplomatycznie i z wyczuciem. Raki, zajmijcie się pracą, wykorzystajcie swą aktywność, gdyż na tym polu macie największą szansę na osiągnięcie pełnego zadowolenia. Lwy, dzień niestety przebiegnie bez większych atrakcji. Poczujecie się senne, będziecie mieć problemy z koncentracją. Lepiej więc nie planujcie ważnych rozmów ani spotkań. Panny, pozycja planet gwarantuje Wam powodzenie w sprawach finansowych. Jeżeli nosiliście się z zamiarem zrobienia poważnych zakupów, to nadszedł ten właściwy moment. Wagi, zwolnijcie tempo i skoncentrujcie się na sprawach już rozpoczętych. Jeżeli wszystko zakończycie pomyślnie, to nadchodzący weekend będziecie mogli poświęcić na przyjemności. Skorpiony, dzień sprzyja kompromisom. Spotkacie same życzliwe osoby, wszystko da się Wam załatwić dzięki wzajemnym ustępstwom. Strzelce, dla Was to dzień pełen napięć i nieporozumień, niewykluczone nawet poważne kłopoty. Bądźcie ostrożni przy zawieraniu nowych znajomości. Koziorożce, nie dajcie się nabrać na czułe słówka. Jeżeli macie zamiar się zaangażować, sprawdźcie, czy naprawdę warto. Wodniki, odczujecie przypływ sił i entuzjazmu. Zaniedbane dotychczas sprawy załatwicie szybko i sprawnie. Nowo zawarte znajomości zapowiadają się bardzo obiecująco. Ryby, układ planet sprzyja dokonaniom artystycznym, a także przysporzy Wam ludzkiej sympatii. Spotkania z najbliższymi będą nadzwyczaj udane. Jeśli chcecie Państwo wiedzieć więcej na temat prognoz dla swojego znaku na dany dzień, dzwońcie pod numer 0700 74 575. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia i usłyszenia.